Dokładnie 19 lat temu, mniej więcej o tej porze, w lutym, grałem po raz pierwszy w tę grę, The Punisher, produkt studia Volition dla firmy THQ. Skąd wiem, że to było dokładnie 19 lat temu w lutym? Ano stąd, że 23 lutego 2005 roku ukazała się recenzja PC-owej wersji tej gry, którą napisałem. Dziś sobie o tej grze trochę porozmawiamy, bo jest ona idealnym kandydatem do cyklu Zaginione w akcji. Tej gry nie da się nigdzie kupić w wersji cyfrowej. Nie ma jej ani na Steamie, ani na Gogu. Jeśli ktoś chciałby sobie ją dzisiaj sprawić, musiałby jej poszukać na serwisach aukcyjnych i na przykład takie wydanie polskie, które wydała firma CD Projekt. Ale nie dlatego ona trafiła do cyklu Zaginione w akcji, bo jej nigdzie nie ma. Ona znalazła się tutaj dlatego, bo są w niej bardzo brutalne sceny przesłuchań, a także sceny mordów, które dla odmiany zostały wycięte, a właściwie zneutralizowane. I właśnie o tym sobie dziś pogadamy, bo to nie jest zwykła gra akcji. To jest gra o krzywdzeniu ludzi. 19 lat to szmat czasu i dzisiejsze pokolenie graczy niekoniecznie musi zdawać sobie sprawę, że taka gra w ogóle istnieje, zwłaszcza że nie da się jej nigdzie kupić, na przykład na Steamie. Ale kiedy zapytałem na Discordzie, czy któryś z użytkowników Discorda naszego grał w Punishera, to okazało się, że jednak kilka osób ten tytuł zna. Trochę starszych graczy, ale jednak jest on kojarzony. Kojarzony ze względu na brutalność, bo ta gra była cholernie wręcz brutalna. Brutalna do tego stopnia, tam był taki ładunek przemocy, że tę grę trzeba było ciąć, żeby w ogóle ona mogła zostać wydana. Dzisiaj sobie trochę o tym opowiemy, bo jest to bardzo ciekawy przypadek. Ta gra jest dość podobna do Maxa Payne'a. Ukazała się w 2005 roku, a więc już po pierwszych dwóch odsłonach serii Max Payne. Widzimy Punishera w perspektywie TPP. Strzelamy, możemy się rzucać i tak dalej. Wiadomo, podobny styl rozgrywki, ale ma ona coś ekstra. Jest to możliwość przesłuchiwania ludzi. Każdego wroga, którego zobaczymy na mapie, możemy chwycić i użyć w charakterze ludzkiej tarczy. No oczywiście po to, żeby osłaniać się przed kulami, ale możemy też takiego delikwenta przesłuchać. Do wyboru standardowo są 4 tryby przesłuchania. Można przyłożyć komuś giwerę do twarzy i zmusić go do odpowiedzi, można zacząć go bić i tak dalej.
Jeżeli przesadzimy, to taka postać ginie, po prostu jest zabijana. Oczywiście po przesłuchaniu już tym udanym też możemy takiego wroga zabić. Za to wszystko dostajemy punkty. Jeżeli przeciwnicy nie będą nas trafiać, jeżeli unikniemy kul, będziemy przesłuchiwać ofiary, a także zabijać je w bardziej wymyślny sposób, tych punktów będzie więcej, a na końcu każdego etapu, tych etapów jest 16, dostaniemy medal. Im lepszy wynik, tym lepszy medal. Chodzi więc o to w tej grze, żeby nie tylko zabijać przeciwników, ale żeby robić to efektownie i korzystać z tych wszystkich udogodnień, jak właśnie przesłuchania. Te przesłuchania przekładają się na to, że czasami któraś postać może nam zdradzić jakieś informacje albo na przykład otworzyć drogę do pomieszczenia, w którym znajdują się wrogowie, więc są to ułatwienia. Ale oprócz tego, oprócz takich zwykłych przesłuchań, są też przesłuchania specjalne. Są to miejsca, w których zobaczymy unikatowe animacje, unikatowe sceny przesłuchań. We wszystkich 16 etapach takich scen jest aż 66. I powiem Wam szczerze, że te specjalne przesłuchania to jest właśnie to, za co ta gra została zapamiętana. Bo każde z nich jest wyjątkowe i każde z nich jest cholernie brutalne. Przykładanie głowy przeciwnika do działającej piły, okładanie go oknem, groźba wywiercenia oka, próba utopienia go w sedesie. Takie rzeczy oglądamy w tej grze. I pamiętajcie, jeżeli coś schrzanimy, jeżeli nam to przesłuchanie nie wyjdzie, to za każdym razem przeciwnik ginie. Oczywiście w efektowny sposób, bo te scenki, jak już powiedziałem wcześniej, są specjalne. Za każdym razem animacja jest inna. Kiedy zobaczyli to ludzie odpowiedzialni za przyznawanie kategorii wiekowych w Stanach Zjednoczonych, w Australii, w Wielkiej Brytanii czy na przykład w Niemczech, to się złapali za głowę. No bo gra jest pełna przemocy, to jest jasne, ale te sceny były zbyt brutalne, żeby zakwalifikować się na taką kategorię 18+. Był to dla firmy THQ spory problem, bo na przykład firmy Sony i Microsoft nie chciały mieć takich gier na swoich konsolach. Był też problem, żeby takie gry sprzedawać w sklepach, bo gry, które mają kategorię M w Stanach Zjednoczonych albo 18+ w Europie, oczywiście sprzedawane być mogą, ale na przykład w Stanach Zjednoczonych jest też kategoria, która się kiedyś nazywała Adults Only i takie gry w publicznej sprzedaży być nie mogły. Ten problem miał kiedyś na przykład Manhunt 2, San Andreas, słynna afera Hot Coffee, gdzie były sceny seksu i nie chciano dopuścić tego Punishera do sprzedaży. Co więc zrobiła firma Volition? Ocenzurowała te sceny.
Kiedy widzimy przesłuchiwanych wrogów, jest jeszcze wszystko ok, ale kiedy spieprzymy takie przesłuchanie, to wróg jest zabijany i wtedy dzieją się cuda. Pojawiają się czarno-białe filtry, zoomowana jest kamera, wszystko po to, żebyśmy nie widzieli sceny samego mordu. To właśnie musiało zostać zrobione w Punisherze, żeby ta gra do sprzedaży dopuszczona została. I dotyczy to wszystkich rynków, które wymieniłem wcześniej, a więc na przykład w Stanach Zjednoczonych czy w Wielkiej Brytanii. Mało tego, każdy miał inne zastrzeżenia, więc na przykład wersja amerykańska i brytyjska tej gry się różniły. Różniły pod względem cenzury. W sensie dalej to było wszystko przykryte, tak żebyśmy nie mogli widzieć tych scen mordu, ale one były sfiltrowane inaczej. Gra wyszła, została zapamiętana. Powiem szczerze, tak brutalnej gry Marvela to nie zobaczycie już nigdy. Nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek pokusił się o zrobienie takiej gry jak Punisher. Dlatego warto w to zagrać. Ja sobie zresztą tę grę dzisiaj odpaliłem i ona nawet całkiem nieźle wygląda. Wiadomo, ma te stare mechaniki a la Max Payne 1, Max Payne 2, ale jeżeli ktoś lubi te klasyki, to w tym też będzie czuł się fajnie. Zresztą nagrane scenki z tej gry widzicie gdzieś tam w tle, więc sami możecie zobaczyć, jak to wygląda. Najśmieszniejsze jest jednak to, że filtry to jedno, a rzeczywistość drugie. O ile bowiem te sceny mordu faktycznie zaginęły w akcji, bo zostały przykryte filtrami, tak bardzo szybko zostały one też przywrócone do wersji pecetowej. Wyszedł patch, który usuwał te wszystkie nakładki. Studio Volition nie modyfikowało jakoś mocno tej gry, po prostu przygotowało jakieś proste nakładki, żeby zadowolić cenzorów. I to wszystko. Bo nie wiem, czy sobie w ogóle zdajecie z tego sprawę, ale ci ludzie, którzy byli odpowiedzialni za przyznawanie kategorii wiekowych, oni w te gry nie grali. Nigdy. Oni tak naprawdę dostawali materiał wideo, na którym były nakręcone najmocniejsze sceny, albo sceny dialogowe, gdzie były wulgaryzmy. I na podstawie tych materiałów oceniali, czy jest ok, czy nie jest ok. Wielu ludzi myśli, że po prostu ktoś siada, nie wiem, do Cyberpunka i sprawdza, czy wszystko się zgadza, czy wszystko jest poprawnie. Nie, to jest w gestii twórców, żeby przysłać taki materiał, który jest reprezentatywny dla gry. I na podstawie tego materiału oceniało się, nie wiem, stopień przemocy, stopień wulgaryzmów i tak dalej. Więc Studio Volition dokonało poprawek, firma THQ wysłała nowy pakiet i wtedy wszystko nagle było w porządku. Gra mogła dostać najgorszą możliwą etykietkę 18+, ale została dopuszczona do sprzedaży. Minął jakiś czas, dokładnie nie wiem, próbowałem namierzyć pochodzenie tego patcha, no ale najwcześniejsza data, jaką znalazłem, to 2007 rok, a człowiek, który umieścił tego patcha w sieci, twierdzi, że nie jest jego autorem, więc musiało to być znacznie wcześniej. Patch zajmuje dokładnie 4 MB.
I dzięki niemu możemy te wszystkie sceny mordu oglądać tak, jak zostały stworzone. Nie odjeżdża kamera, nie pojawiają się czarno-białe filtry, nic się nie rozmazuje. Ja bym Wam chętnie te nieocenzurowane sceny w tym filmie pokazał, ale z drugiej strony boję się, że zareaguje jakoś YouTube i po prostu mi to przytnie. Tak naprawdę boję się już o te wcześniejsze sceny, które leciały w tle, bo i one są już dość mocne. Ja wiem, że grafika dzisiaj jest dość umowna, ale mimo wszystko są mocne, więc wybaczcie, nie będę ich pokazywać. Macie szansę sprawdzenia tego samemu, jeśli w jakiś sposób tego Punishera dostaniecie. Najciekawsze w tym wszystkim jest nawet nie to, że próbowano ocenzurować tę grę, bo to akurat było słuszne, ale to, że studio Volition zrobiło tak prosty zabieg, który bardzo szybko można było ściągnąć. O czym ludzie, którzy byli odpowiedzialni za te kategorie wiekowe, pewnie nie wiedzieli. Ale pamiętajmy, to tylko wersja pecetowa. Ta gra wyszła też na konsolę, a tam takich zabiegów zrobić się nie da, więc w sumie dopięli oni swego i doprowadzili do wydania gry w wersji ocenzurowanej. Ale podoba mi się ta historyjka, bo ja sobie dzisiaj tego patcha ściągnąłem i po raz pierwszy w swoim życiu, po 19 latach zobaczyłem w ogóle, jak te sceny powinny wyglądać, gdyby ta gra wyszła w wersji nieocenzurowanej. No i powiem Wam szczerze, robią one wrażenie. Gdybym zobaczył je w 2005 roku, to byłbym pełen podziwu dla stopnia przemocy, jaki jest w tej grze. Ten, który karze, czyli The Punisher, to tak naprawdę ten, który krzywdzi ludzi. To jest gra o krzywdzeniu ludzi.
Talk. Where'd Ma and Eddie go?
Huh? Screw you, Punisher. I ain't telling you shit. Oh, I don't know where they went, I swear. Oh, yeah. Check the basement. Maybe they're down there.
Miałem kiedyś zrobić, chodziło mi to po głowie od dawna, jakikolwiek materiał z tej gry, bo powiem Wam szczerze, że jest ona całkiem spoko. I dziś, kiedy wróciłem do niej, przekonałem się, że ona nadal się broni. Wiadomo, to jest już stary gameplay, stare mechaniki, grafa jest nie ta, ale ona daje radę. Daje radę Punisher, czyli Thomas Jane. Ten sam aktor, który wystąpił w filmie. Ten film też mi się podoba, nawet kiedyś mówiłem o tym na tym kanale, że ja go w sumie lubię. Nie było to dzieło wybitne, ale całkiem spoko i taka sama jest ta gra. Nie wiem, co mi chodziło po głowie, ale zrecenzowałem ją wtedy na 7. Ktoś pytał mnie w Q&A o top 10 moich ulubionych gier i tego Punishera bym tam dzisiaj rozważał, bo on jest naprawdę spoko. I nie mówię to tylko z perspektywy sentymentu, ale mówię to też dlatego, bo ja w tę grę dziś grałem i naprawdę bawiłem się całkiem nieźle.
Kończąc, zachęcam Was do tego, żebyście próbowali to zdobyć. Nie wiem, w jaki sposób, nie będę Was zachęcał do niecnych praktyk. Szkoda, że tej gry nie ma na Steamie, szkoda, że nie ma jej na Gogu, ale to już jest kwestia wydawcy. Najwyraźniej wydawca nie chce, żeby ta gra była dziś dystrybuowana. Studio Volition skończyło bardzo źle, jak wiemy. Grupa Embracer rozwiązała tę firmę. To się wydarzyło bodajże w wakacje, w ostatni dzień wakacji, więc nie będzie przygotowywać takich gier, ani też kolejnych odsłon z serii Saints Row, pewnie bardziej Wam znanej, ale z drugiej strony ta ostatnia odsłona wybitna nie była, więc cóż. Zachęcam Was jeszcze raz do grania Punishera. Być może kiedyś do tej gry wrócę, może zrobię takie zderzenie z tą starą recenzją, bo siódemka to dość nisko jak na tamte czasy. Mi się ta gra wtedy już podobała, ale z jakichś tam względów oceniłem ją faktycznie niżej. Muszę ten tekst przeczytać. Dziękuję Wam wszystkim serdecznie, że obejrzeliście ten materiał. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają mnie w serwisie Patronite. Link do Patronite'a znajdziecie w opisie tego filmu. Jeśli ktoś chce mnie wesprzeć, to będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce.